Baśń o stalowym jeżu. Lucjan też nie kopie.
Na sercu stalowy.
Na ulicy Czterech Wiatrów do zachodnich ścian przytyka sklep Magika Mechanika. Sklep ten zawsze jest zamknięty, lecz przez okno wystawowe widać różne dziwne sprzęty. Usnął nagle przy stoliku dnia pewnego w październiku. Spał jak kamień, a tymczasem drzwi rozwarły się z hałasem i ze sklepu na ulicę wybiegł z chrzęstem jeż stalowy. Brzask od wschodu jaśniał złudnie, a jeż zdążał na południe. Stanął właśnie na polanie, gdy znienacka niespodzianie ujrzał tam, gdzie rzednie kipnieja, czarodzieja Babuleja. Jeż zawołał: od przyłbicy aż po pięty jam stalowy jeż zaklęty przez magika mechanika. Powiedz, jak mam zrzucić czary, dokąd iść mam, wskaż mi drogę, bo tak dłużej żyć nie mogę. Rzekł Babulej: z tej krynicy wody ulej. Kiedy nią przemyjesz oczy, wnet przed tobą się roztoczy gładka droga. Idź nią żywo, byle w prawo, zawsze w prawo. Dziwne dziwy widział z lewa, migdałowe kwitły drzewa. Kolorowych słońc ulewa oblewała piękne place, na nich domy i pałace, a w ogrodach rajskie ptaki. Jeża złudy nie skusiły i po stronie właśnie prawej ujrzał jeż rtęciowe stawy. Falowała rtęć srebrzyście i srebrzyła się faliście i jaśniała uroczyście.
Co to trauć?
Płynął silnie i wytrwale, stoczył przy tym bój zajadły, bowiem zewsząd go opadły wygłodniałe, złe trytony, ale on, niezwyciężony, mieczem rąbał i wywijał. Gdy jeż stawy wreszcie przebrnął, połyskiwał zbroją srebrną, zszedł w dolinę nietoperzy. Nietoperze z kutej blachy z metalicznym skrzydeł chrzęstem uderzyły rojem gęstym, a z doliny nietoperzy, w której posiał śmierć i trwogę, stanął jeż nad wielką rzeką. Jeż to zoczył, lecz nie zboczył, tylko w środek wirów wskoczył. Płynął śmiało jak na połów.
Ujrzał wyspę trzech bawołów. Był na wyspie las potężny, nie drewniany, lecz mosiężny. Z lasu, sadząc przez wądoły, wyskoczyły trzy bawoły i ruszyły wprost na jeża. Jeż do walki już gotowy, rąbnął mieczem straszne cięcie. Zmiotło sześć bawolich rogów, a bawoły, chyląc głowy, legły rzędem. A jeż w prawo ruszył drogą. Dziwne dziwy widział z lewa. Z białych skał sfrunęła mewa. W dziobie złoty klucz trzymała, złote bramy otwierała, skarbce, zamki i sezamy. On szedł w prawo, ciągle w prawo. Kiedy tak przez piachy kroczył, z pochwy naraz miecz wyskoczył i pofrunął w dal z łoskotem. Jakaś siła niebywała nagle z ziemi go porwała. Jeż w niezwykłym swoim locie widział gwiazd jarzących krocie, a pod sobą czarną chmurę, a przed sobą wielką górę niebotyczną i wyniosłą. Do niej właśnie jeża niosło. Wreszcie gniewny i ponury przylgnął jeż do zbocza góry. Szedł 5 godzin, aż o świcie wreszcie znalazł się na szczycie. Był tam pałac z gwiazd wysnuty i był człowiek w złocie kuty. Broń się, jeżu, mam ochotę stal twą przebić ostrzem złotym. Zawrzał bój. I straszliwa igła jeża w pancerz wbiła się ze zgrzytem. Właśnie krwi tej kropla świeża złe zaklęcie zdjęła z jeża. Pękła stal, przyłbica spadła i dziewczyny twarz przybladła, wyłoniła się ze stali. A tu stal pękała dalej, opadała jak łupina. Wyszła z niej na świat dziewczyna. Rycerz patrzył ze zdumieniem, podszedł, objął ją ramieniem i na jego pierś złocistą łza jej spadła kroplą czystą. I o Boże, łza ta świeża zdjęła czary złe z rycerza. A młodzieniec rzekł najczulej: zaczarował mnie babulej. A ja, rzekła mu dziewczyna, jestem panna Klementyna, pasierbica mechanika,
To znaczy pasierbica.
śledziennika i magika, córka żony.
Rzekł złotowój: zostań ze mną. Mowie serca chciej uwierzyć, pragnę z tobą życie przeżyć. Będziesz dobrą moją żoną, mieszkać będziesz w tych ogrodach, siedzieć będziesz na tym tronie. Klementyna się zgodziła. Była dobra, była miła. Ciekawe, jaki on był. Mam nadzieję, że tak samo. Z mężem dużo lat przeżyła, w wielkim szczęściu i bez waśni. I to właśnie koniec baśni. Koniec.
Zapalcie.